Witaj w świecie, gdzie bezpieczeństwo Twoich danych jest priorytetem. Słuchasz podcastu Bezpieczna chmura z for secure I T kropka P L. Rozmawiamy o Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć i Azure, ochronie informacji i praktycznych rozwiązaniach dla biznesu. Ja nazywam się Krzysztof i razem z głosami moich przyjaciół z A I tworzę ten podcast, aby dostarczać Ci konkretną, zrozumiałą i wartościową wiedzę. Zaczynamy!
Cześć wszystkim.
Witajcie w ósmym odcinku podcastu Bezpieczna chmura.
Dziś zanurzamy się w najnowsze i, powiem szczerze, przełomowe aktualizacje bezpieczeństwa w ekosystemie Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć.
Zgadza się, zmian jest mnóstwo, a my pomożemy je trochę uporządkować.
Dokładnie. Zastanawiacie się, co nowego w Intune, Entra I D czy może w Copilocie?
No to dobrze trafiliście.
Rozpakujmy to wszystko. Zacznijmy może od narzędzi, które mają ułatwić życie każdemu administratorowi.
Okej.
Pierwsza rzecz na liście to coś, co Microsoft nazywa Baseline Security Mode. Brzmi ym, dość technicznie.
Brzmi technicznie, ale idea jest prosta. To jest jakby gotowa, już wzmocniona konfiguracja bezpieczeństwa dla całej organizacji.
Dostępna od ręki.
Tak, dostępna od ręki w głównym centrum administracyjnym M trzysta sześćdziesiąt pięć. To bardzo ważna nowość.
Bo do tej pory takie mechanizmy, te security baselines, były głównie w Intune, prawda? I dotyczyły urządzeń,
Dokładnie, a teraz Microsoft przenosi tę technologię na poziom całej organizacji. Celem jest, no, zmniejszenie tak zwanej powierzchni ataku.
czyli po prostu zamykanie potencjalnych furtek dla hakerów.
Właśnie.
A jakie konkretnie zasady są tam wdrażane? Co to tak w praktyce robi?
No na przykład wymusza poświadczenia odporne na phishing.
Czyli klucze FIDO, biometria?
Tak, zamiast zwykłych haseł. Blokuje też przestarzałe protokoły uwierzytelniania, te, które nie wspierają M F A.
Rozumiem.
A nawet ogranicza dostęp do starych formatów plików, jak na przykład Microsoft Publisher, czy blokuje archaiczne wywołania procedur zdalnych jeszcze z czasów FrontPage.
Brzmi bardzo sensownie. Ale, no wiesz, czy to nie jest trochę ryzykowne? Włączyć to wszystko jednym kliknięciem, ja już widzę panikę w niektórych działach. A to jest kluczowa uwaga. To absolutnie nie jest funkcja typu ustaw i zapomnij.
A, czyli jest jakiś bufor bezpieczeństwa.
Oczywiście. Przed aktywacją trzeba dokładnie przeanalizować każdą politykę i jej wpływ. Narzędzie pokazuje, ilu użytkowników jest zagrożonych i, co najważniejsze, pozwala na wykluczenia.
Czyli mogę wykluczyć na przykład konto administratora globalnego, żeby samemu się nie zablokować?
Dokładnie. Unikasz zablokowania sobie dostępu. To jest fantastyczne narzędzie, zwłaszcza dla konsultantów i firm, które wdrażają nowe środowiska u klientów.
No dobra, to przejdźmy do kolejnej dużej zmiany, która myślę, że ucieszy wielu. Pakiet Microsoft Intune Suite staje się darmowy.
Tak, dla klientów z licencjami E trzy i E pięć.
To spora oszczędność.
Zdecydowanie.
Wygląda na to, że Microsoft w końcu posłuchał głosów klientów, którzy no, nie chcieli płacić dodatkowo za kluczowe funkcje bezpieczeństwa.
Od kiedy to wchodzi? Od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w ramach tych subskrypcji dostępne stają się trzy naprawdę potężne narzędzia.
Okej, to co dokładnie dostajemy?
Po pierwsze, Remote Help, czyli zdalna pomoc, jedna z najbardziej pożądanych funkcji w Intune od lat.
Wreszcie.
Po drugie, Tunnel Gateway dla M A M. I to jest moim zdaniem rewolucja w bezpieczeństwie hybrydowym.
Czekaj. V P N per aplikacja.
Tak. Wyobraź sobie, użytkownik na swoim prywatnym iPadzie klika w link do dokumentu na serwerze firmowym.
I co się dzieje?
Uruchamia się bezpieczny tunel, ale tylko dla tej jednej aplikacji, a nie dla całego urządzenia. Jego prywatne dane, maile, social media pozostają nietknięte.
To jest gigantyczna zmiana. A trzecie narzędzie?
Po trzecie, Cloud P K I, czyli usługa do zarządzania certyfikatami cyfrowymi w chmurze. Upraszcza coś, co do tej pory, wiesz, wymagało skomplikowanej i często problematycznej infrastruktury lokalnej.
Dobrze, czyli mamy automatyzację, standaryzację, a teraz coś, co brzmi trochę jak science fiction. Mówi się coraz więcej o agentach A I.
Tak.
Czym oni się właściwie różnią od dotychczasowych asystentów jak Copilot?
Różnica jest fundamentalna. Dotychczasowe narzędzia A I, jak wczesny chat G P T czy właśnie Copilot, analizowały dane i co najwyżej dawały sugestie.
A agenci?
Agenci idą o krok dalej. Oni wykonują działania w imieniu użytkownika.
Czyli to jest ta automatyzacja na sterydach, o której się mówi?
Dokładnie tak.
To niesie ze sobą ogromny potencjał, ale no też ogromne ryzyko. Jak Microsoft podchodzi do zarządzania tymi agentami?
Wprowadzono nowe, bardzo szczegółowe mechanizmy kontroli. Administrator może zdecydować, czy w organizacji dozwoleni są tylko agenci od Microsoftu,
Albo ci stworzeni wewnętrznie.
tak, albo wewnętrznie, czy może nawet ci od zewnętrznych dostawców. Co więcej, i to jest kluczowe, w Entra I D agenci mogą mieć własne zasady dostępu warunkowego, czyli conditional access.
Jak użytkownicy albo aplikacje?
Dokładnie tak, jak użytkownicy czy aplikacje. To pozwala bardzo precyzyjnie kontrolować ich uprawnienia.
Skoro już mowa o A I, to nie można pominąć Security Copilot. Tu też, jak czytam, zaszły duże zmiany, zwłaszcza w cenniku.
Tak, to kolejna świetna wiadomość dla posiadaczy licencji E pięć. Security Copilot jest teraz włączony w cenę subskrypcji.
Ale to nie jest tak zupełnie za darmo, prawda?
Nie, nie jest. Działanie Copilota zużywa tak zwane Security Compute Units, w skrócie S C U. Ale teraz firmy dostają co miesiąc darmowy pakiet tych jednostek. Na przykład czterysta S C U na każde tysiąc licencji.
A co z funkcjonalnością? Pojawili się jacyś nowi, wyspecjalizowani agenci?
Tak, Microsoft zapowiedział dwunastu nowych agentów. Warto wspomnieć o kilku.
Słucham.
Na przykład agent analizy phishingu, czyli Phishing Triage Agent. On uczy się zachowań użytkowników, żeby ograniczyć liczbę fałszywych alarmów phishingowych.
Czyli tych zgłoszeń, które są wysyłane przez pomyłkę.
Właśnie. Jest też agent optymalizacji dostępu warunkowego.
Conditional Access Optimization Agent. Co on robi?
Analizuje istniejące polityki i rekomenduje zmiany, gdy pojawiają się nowe aplikacje czy jakieś nietypowe zachowania. Pomaga utrzymać szczelność systemu.
A agent przeglądu dostępu? Access Review Agent.
Ten z kolei automatyzuje i przyspiesza proces weryfikacji, kto i dlaczego ma dostęp do danych zasobów, co jest, jak wiesz, kluczowe w dużych organizacjach.
No tak. A jeśli żaden z tych gotowych agentów nie spełnia naszych specyficznych potrzeb?
To też przewidziano. Microsoft udostępnił narzędzia do budowania własnych agentów, nawet bez umiejętności kodowania. Można stworzyć agenta idealnie dopasowanego do procesów w firmie.
No dobrze, zejdźmy na chwilę na ziemię i porozmawiajmy o czymś fizycznym. Na rynku pojawiły się urządzenia Windows trzysta sześćdziesiąt pięć Link. Co to takiego?
To są wyspecjalizowane, małe i bezpieczne urządzenia końcowe, stworzone wyłącznie do jednego celu.
Czyli do łączenia się z komputerem w chmurze, z Cloud P C.
Dokładnie. To nie jest pełnoprawny komputer. Nie można na nim nic instalować, nie ma lokalnego konta administratora, nie przechowuje żadnych danych.
Mhm.
Jest w pełni zarządzany przez Intune i bezpieczny od samego początku.
A jakie są kluczowe wymagania, żeby to w ogóle zadziałało?
Absolutną podstawą jest włączone logowanie jednokrotne, czyli S S O, w całej organizacji.
Okej.
I tu jest, powiem Ci, ciekawa, praktyczna wskazówka. Nawet gdy S S O jest aktywne, użytkownik co trzydzieści dni widzi monit o wyrażenie zgody na połączenie.
Trochę irytujące.
Można to ominąć. Wystarczy skonfigurować komputery Cloud P C jako urządzenia zaufane za pomocą dynamicznej grupy Entra I D. Mała rzecz, a oszczędza mnóstwo pytań.
Dobrze wiedzieć. Na koniec kilka słów o licencjach i cenach, bo tu też się sporo dzieje.
Najważniejsza informacja. Microsoft Teams ponownie jest globalnie dołączany do pakietów Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć.
Czyli odwrócili decyzję podjętą pod presją Unii Europejskiej?
Wygląda na to, że tak.
A co z cenami?
Niestety w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku klienci korporacyjni muszą przygotować się na podwyżki.
Rządu?
Od sześciu do dwunastu procent. Microsoft likwiduje rabaty progowe, z drugiej strony pojawiła się nowa, tańsza oferta Copilota dla małych firm do trzystu użytkowników.
Ósmym odcinku. Mam nadzieję, że ten przegląd nowości w świecie bezpieczeństwa Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć okazał się przydatny.
Pamiętajcie, że zmiany zachodzą nieustannie, a my będziemy je dla Was śledzić.
Dziękujemy za wysłuchanie, zachęcamy do obserwowania naszego podcastu, żeby nie przegapić kolejnych analiz.
A jeśli tematyka bezpieczeństwa w chmurze Microsoft jest dla Was szczególnie interesująca, zapraszamy do zapoznania się z kursem wideo w Helionie.
Chodzi o kurs Bezpieczeństwo w chmurze, kurs wideo Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć i Azure, autorstwa Krzysztofa Chwedyny. Link znajdziecie w opisie tego odcinka.
Dokładnie.
Do usłyszenia!
Cześć!